Czołem, kochani rodacy. dziewiętnastego dwudziestego lipca będzie zapowiadana pielgrzymka od Grunwaldu do Gietrzwałdu. No i tak jak było zapowiadane, jest to pielgrzymka dziękczynna za to, że Lidl wycofał się stamtąd z, z chęcią, z tej chęci budowy śmietniska i spalarni odpadów z Lidla. No, Lidl jako niemiecka firma, która zaśmieca polską przestrzeń krajobrazową, bo my musimy wiedzieć, że te budynki, które powstają, są równie brzydkie jak to, co powstaje, powstało w Warszawie, ten klocek Trzaskowskiego. Są równie brzydkie, szpecą nam krajobraz i oni chcieli zrobić to w, Gie- w Gietrzwałdzie. Matka Boża nas uchroniła od tego i oni się wycofali. I w związku z tym, z taką, z tym pokonaniem tej Niemczyzny po raz kolejny, no to jest z miejsca od pomnika właśnie pod Grunwaldem Matki Bożej do, do Gietrzwałdu pierwsza taka pielgrzymka dziękczynna za pokonanie Niemczyzny. Niemczyzny. Teraz widzimy, co się dzieje na granicach. Ci imigranci. No to wszystko to jest ze sobą powiązane. Wszystko jest ze sobą powiązane, bo jeżeli są takie obce firmy, które w Polsce prosperują, on, one potrzebują też ludzi, którzy tam będą pracować. Jak się wchodzi do tych supermarketów, no to jak nie Ukrainiec, to już zaczynają się inni pojawiać, nawet, nawet odmiennego koloru skóry, którzy tam pracują. Czyli te firmy obce potrzebują pracowników u siebie, więc ich ściągają. To było w Niemczech, to było we Francji. Tam, tam właśnie widzimy to nagminnie w każdym kraju, gdzie, gdzie no, powpuszczali migrantów, tam no, robią na Niemców, na Francuzów, no ale kosztem tego, że się te państwa wynarodowiły. My tego nie chcemy w Polsce, my chcemy tutaj porządku, ładu, polskiego ładu, no nie, polskiego porządku. Nie mylić to z jakąś tam partią PiS albo coś, bo to nie to, to oni polskiego, oni robili polski bezład. Ale, ale co? Ci imigranci, to co się dzieje na granicach, to co się dzieje w ogóle w Polsce, no to widzimy. My chcemy Polski wielkiej, Polski dla Polaków. Nie, nie będziemy tutaj, nie, no, dbać o innych, a o siebie nie. No my musimy pierwsze zadbać o siebie. Wszelkie kontakty yy, dotyczące pielgrzymki, szczegóły yy, są pod numerem, bo to trzeba się zapisać, żeby uczestniczyć. Yy, to jest wyjście, wyjście yy, w sobotę, rozpoczęcie mszą świętą, tradycyjną yy, rano, no i później wyjście i jest to odległość czterdzieści kilometrów, ale jest to podzielone na dwa dni. Na dwa dni i jest, jest pielgrzymka piesza przez te lasy piękne, pola, no, drogą taką no, rzeczywiście krajobrazowo przepiękną. No i na dwa dni podzielone, wszelkie szczegóły pod numerem już podaję, osiem osiem jeden trzysta dziewięćdziesiąt pięćset siedemdziesiąt jeden. Tu jeszcze pod filmem będzie ten numer podany. Także dokonywać zapisów, być, no i wszelkie szczegóły, wszelkie szczegóły pod tym numerem. Jeszcze raz powtarzam, osiem osiem jeden trzy dziewięć zero pięć siedem jeden. No i jeszcze spotkanie nas, taka, takie ogłoszenie parafialne, że w obronie Wojtka i Marcina spotykamy się dziewiątego lipca o godzinie dziewiątej i to jest na ulicy Poligonowa trzy. Także stajemy tutaj, bo są bezprawnie zatrzymani, niby do wyjaśniania różnych rzeczy, co są bzdury, no i grozi, grożą nam po prostu za wolność słowa karami. Także nie łamcie prawa, nie zachowujcie milczenia nienawistnego, tylko przyjdźcie i wyraźcie swoją wolę wypuszczenia Wojtka i Marcina no, dziewiątego lipca o godzinie dziewiątej, ulica Poligonowa trzy. Tam jest sąd rejonowy, także tam odbędzie się sprawa. Czuj duch rodacy, widzimy się na pielgrzymce. Ja zapraszam, bo to trzeba Matce Bożej podziękować. To, to jest no, rzecz wielka i, i my musimy się też odwdzięczać ciągle za, za opiekę nad nami. Czołem Wielkiej Polsce, kochani. Czuj duch.